Dzień dobry, witam bardzo serdecznie, telewizja Pozytywna. Dzisiaj zaczynają się wakacje. Któż nie uwielbia tego czasu, kiedy można wypocząć, kiedy można zająć się swoimi sprawami, swoimi zainteresowaniami, wyruszyć w miejsca, które dawno chcieliśmy zobaczyć. To jest wspaniały czas, wakacje. A można w drogę wybrać się w różnorakii sposób. Rowerem, autobusem, pociągiem, a może samolotem. A na pewno bardzo ciekawie jest wędrować na piechotę. Pojechał Michał pod Częstochowę. Tam kupił buty siedmiomilowe. Co stąpnął nogą, 7 mil trzaśnie, bo Michał takie buty miał właśnie. Szedł pełen buty, szedł pełen buty, w siedmiomilowe buty, o buty. W 15 minut był już w Warszawie.
Tutaj, powiadam, dłużej zabawię.
Żona powiada, cała zapłakana.
Już nie dopędzę mego Michała.
Dzieci go ciągle tramwajem gonią, a on już w Kutnie, a on już w Błoniu. Wybrał się Michał z żoną do kina, lecz zawędrował do Radzymina. Chciał starszą córkę odwiedzić w mieście. Adres wiadomo, Złota 30. Poszedł piechotą, bo było blisko. Trafił na Złotą, ale w Grodzisku. Raz się umówił z teściem na rynku. Zanim się spostrzegł, był w Ciechocinku. Pobiegł z powrotem, myśląc, że zdąży, i wnet się znalazł na rynku w Łomży. Chciał do Warszawy powrócić wreszcie, ale co chwila był w innym mieście. W Kielcach, w Kaliszu, w Płocku, w Szczecinie i w Skierniewicach i w Koszalinie. Nie mógł utrafić, więc pod Opocznem jęknął żałośnie.
Tutaj odpocznę.
Usiadł i spojrzał ogromnie struty na swoje siedmiomilowe buty. Zdjął je ze złością, do wody wrzucił i na bosaka do domu wrócił.
Warto wiedzieć, że nieraz przejeżdżając przez Polskę, przejeżdża się przez Amerykę, przez Hiszpanię, Szwecję, Węgry, może nawet przez Niemcy, Szwajcarię. W Polsce jest bardzo wiele dziwacznych, obcych, można powiedzieć, nazw miejscowości. I tak na przykład oprócz miejscowości o nazwach państw czy dzielnic można też zwiedzić Polskę i poznać stolice innych państw w naszym kraju właśnie, na przykład Pragę, na przykład Paryż, Pekin, Rzym, na przykład Wenecję, Berlin, Moskwę. Niektóre miejscowości naprawdę mają bardzo dziwne nazwy, ponieważ można pojechać na przykład do Środy. Jest i sobota, jest i piątek, i poniedziałek. Środa tym się różni od pozostałych, że prawdopodobnie jest centrum naszego kraju dokładnie na środku. Wszystkie te miejscowości są bardzo ciekawe. W piątku na przykład, zawsze w piątek odbywają się różne targi. Warto może by do piątku, w piątek się wybrać. Należy pamiętać, że wybierając się na wakacje, kiedy jest słoneczna pogoda, należy zawsze mieć coś na głowie, żeby się przed słońcem ochronić. Oczywiście obok daszka czy czapki z daszkiem, czy kaszkiecika, czy jakiegoś innego kapelusika, najlepiej mieć dobre buty, dobre spodnie, może dżinsy, może jakieś od dresu wygodne, albo niezawodny t-shirt, czyli podkoszulek.
Należy się na wyprawy ubierać na cebulkę i nie należy zapominać niczego, co by mogło nas ochronić przed deszczem. Oczywiście bardzo ważnym jest, abyśmy się stosownie ubierali do miejsc, które się wybieramy. Jeśli wyjeżdżamy nad morze, do jakiegoś kurortu, inaczej się ubierzemy niż na przykład wychodząc w góry. I bardzo ważna jest również walizka, czy neseser, czy jakaś inna wielka torba. I zawsze zabieramy tyle, ile nam będzie potrzebne i tyle, ile zdołamy unieść, nie za dużo. Tak trzeba dobrze się zastanowić, jaki bagaż podręczny ze sobą zabierzemy. Nigdy nie zapominamy o środkach czystości, o apteczce i przede wszystkim o dobrym humorze oraz dobrej turystycznej muzyce.
Hej, idę w las, piórko mi się migoce. Hej, idę w las. Hej, idę w las. Hej, idę w las. Tak wyglądają moje buty na wycieczkę. Są bardzo obłocone, ale bardzo mocna, gruba kotorna chroni moją stopę przed wszystkimi zabrudzeniami i niewygodami. No, a tu mój ekwipunek, termosik, a w chlebaczku. Jesteśmy jagódki, czarne jagódki, mieszkamy w lesie zielonym. Oczka mamy czarne, buźki granatowe. Ja na pewno na swoje wakacje wybiorę się również rowerem. Muszę go najpierw dobrze przygotować, wyczyścić, napompuję go potem, a w końcu kręcą Się koła? Jadą rowery, kręcą się koła, nad nami cicho świszcze wiatr. Wielka wyprawa, dzisiaj wesoła, jedziemy dalej, dalej w świat. Na rowerze, na rowerze trzeba jeździć jak należy. Na rowerze, na rowerze, dzyń, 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 dzyń. A kiedy się już zmęczę, to na pewno sobie odpocznę i będę siedzieć i patrzeć w niebo.
Niepotrzebne nam kalosze, niepotrzebny nam parasol. Z nami słońce, chodź nad wodę, na poziomki chodź do lasu. Zaprosimy cię na lody i na malinowy sok. Spędź wakacje razem z nami, nim się zacznie szkolny rok. Dziękuję za uwagę.
A to jest mój koń mechaniczny. Ja jestem ubrana w zwyczajne khaki spodnie, w kamizelkę, trochę pada deszcz, to można założyć kaptur i wsiadać do takiego rumaka.
To boso nie można dostać.
Są przeróżne. Te zęby. <laughs> Śmieszne te nie wiem, to tak w Polsce to może być śmieszne. No.
Skrzydlica pstra.
Ta ładna. Ta o.
Ale zębów nie widać. Tych rekiny jeszcze. Ale ślicznie.
No, nieźle. Słone coś pływają.
Zobacz tu. Skrzydlica. Pstra.
Takie fajne.
Patrz.
Widać, że takie agresywne, nie? Energicznie pływają, coś by zakąsiło, nie?
Ryba skała.
Skrzydlica.